No cześć, tutaj Piotrek. A byliście już na Small World? Nowy film Patryka Vegi zaskakuje. To poważna, trzymająca w napięciu historia policjanta szukającego porwanej dziewczynki. Piotr Adamczyk jest tutaj niczym Liam Neeson w Uprowadzonej, więc naprawdę warto. No i nie zapominajcie też o teściach. Nikt im nie zaśpiewa, że wspaniałych rodziców ma, bo państwo młodzi wymiksowali się z własnego wesela. Goście przybyli, zespół się rozstawia, w kuchni wrze. Podobno show musi trwać, więc rodzice postanawiają przeprowadzić weselicho bez głównych zainteresowanych. Dzieje się, oj dzieje się, sprawdźcie w naszej recenzji. Ale uwaga, dziać się będzie wciąż bardzo dużo, bo przed nami premiery kolejnych rodzimych produkcji. Oto top Multikino i najlepsze polskie filmy tej jesieni. Niby złodziejaszek, a jednak dżentelmen. Zdzisiek Najmro Najmrodzki to był fest gość. Niemal 30 razy wymykał się organom ścigania. Kochał kraść i ośmieszać władzę, a jego perypetie z policją śledziła cała Polska. To lekkie, rozrywkowe kino z epoki. Polecamy naszą recenzję. Emocje, dylematy moralne i trudne pytania o to, jak kochać swojego wroga. Wyszyński, Zemsta czy przebaczenie opowiada o wojennych losach księdza porucznika Stefana Wyszyńskiego, przyszłego prymasa Polski. Minister mówił, że młodzież czeka, no i proszę, młodzież się doczekała. Reżyseria Jan P. Matuszyński, twórca głośnej Ostatniej Rodziny. Tytuł: Żeby nie było śladów. Temat: Zatajenie prawdy na temat śmierci Grzegorza Przemyka. Występują Mateusz Górski, Tomasz Ziętek, Jacek Braciak, Robert Więckiewicz. Kategoria wagowa najwyższa. Wizyta w kinie obowiązkowa. Podchmieleni goście, disco polo, szemrane interesy, dawne miłostki i zatracona granica między obecnym i tym, co było kiedyś. Nowe wesele to prawdziwa jazda bez trzymanki. Smarzowski zapowiada swoje dzieło jako opowieść o manipulowaniu emocjami i ostrzeżenie przed mową nienawiści. Po tym filmie wiele osób będzie miało kaca. Furioza to jeden z najbardziej intensywnych polskich filmów ostatnich lat. Aktorzy przygotowywali się do swoich ról tygodniami, co zaowocowało m.in. niesamowitą metamorfozą Mateusza Damięckiego. Z ogoloną głową, umięśniony i wytatuowany Damięcki gra tutaj gangstera, który nie cofnie się przed niczym. Porządna sensacja Made in Poland? O tak! Niezmordowany Patryk Vega wraca do korzeni i prezentuje nowy film zatytułowany po prostu Pitbull. Produkcja czerpie garściami ze spuścizny legendarnego serialu i spraw kryminalnych, którymi żyła cała Polska. Tym razem nie zobaczymy ani Miamiego, ani Despero. W roli głównej weteran oraz ikona serii Andrzej Grabowski jako Goebbels.
Kusiła wdziękiem i seksapilem. Elektryzowała panów i oburzała panie. Przed państwem pierwsza seksbomba PRL i polska Marilyn Monroe, czyli Kalina Jędrusik. Bo we mnie jest seks to filmowa opowieść o losach piosenkarki i skandalistki, która wyprzedzała swoje czasy i mocno ubarwiała szarą PRL-owską rzeczywistość. W roli głównej zmysłowa Maria Dębska. Gdzie zobaczycie najlepsze polskie filmy? No oczywiście, że w Multikinie. Widzimy się na sali. A jeśli film wam się podobał, to dajcie, nie wiem, komentarz, może coś miłego napiszcie. No i oczywiście zostawcie waszego cennego suba. Dzięki i do zobaczenia.